Coraz mniej niewiadomych w futsal Ekstraklasie, to jest magazyn Łączy Nas Futsal. Porozmawiamy o tym, co nas czeka w Ekstraklasie futsalu. Wiele rozstrzygnięć już znamy. Tego najważniejszego, kto mistrzem Polski w sezonie dwa tysiące szesnastym dwa tysiące siedemnastym jeszcze nie. No ale dziś poznamy odpowiedzi na kilka ciekawych pytań związanych z kulisami naszej futsal Ekstraklasy. Z nami w studiu Jacek Podgórski, trener Piasta Gliwice, uczestnik Mistrzostw Świata w Hongkongu. Było to parę lat temu, w zasadzie dwadzieścia pięć lat temu. No i co najwyższe miejsce w historii polskiego futsalu, jeśli chodzi o Mistrzostwa Świata.
Tak, to było najwyższe miejsce, jeśli chodzi o futsal w historii futsalu polskiego. No i tak jak mówię, no, warto by było już to zmienić i tą klątwę Hongkongu ściągnąć i warto, żeby już ta reprezentacja awansowała na jakąś y, imprezę dużej rangi, jak Mistrzostwa Europy czy Mistrzostwa Świata.
Ja sobie to próbuję wyobrazić, dwadzieścia pięć lat temu to, to, to jeszcze wiele osób nie wiedziało, co to jest futsal. Wyjechaliście tam na mistrzostwa z jakimś konkretnym celem. Jak, jak, jak to wyglądało w ogóle, jak ta reprezentacja wyglądała i, i no jakby to przełożyć na dzisiejszy czas, to, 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 to gdzie ona by była?
To było wszystko tak spontanicznie. Ten futsal dopiero się rodził. Te dwadzieścia pięć lat temu były inne zasady gry. To można by porównać tak jak dużą piłkę z siedemdziesiątego czwartego roku, a tą piłkę, która jest dzisiaj. Były troszeczkę inne przepisy, troszeczkę inaczej się grało, nie patrzyło się na systemy, bardziej to się grało spontanicznie, ale tak
Czyli Jan Tomaszewski polskiego futsalu z nami.
być może można to też tak porównać, ale tak jak mówię, na pewno niebotyczny sukces na tamte czasy jako futsal, później pod egidą P Z P N u zdobyliśmy siódme miejsce, wyszliśmy z grupy i jak dotąd jest to najwyższa pozycja polskiego futsalu w historii.
<laughs> Ta klątwa, o, o czym wspomniał pan trener, też, też zawsze jest.
Tak, tak, bo zaczynają mnie już wozić jak, jak taką mumię i pokazywać to ten człowiek, który dwadzieścia pięć lat temu grał w futsalu, a co niektórzy młodzi nie wiedzą nawet co to jest, kiedy to było i, i, i jak to się grało, ale tak jak mówię, warto by było już tą klątwę ściągnąć i móc przejść już do teraźniejszości, a jest ku temu okazja, bo za niedługo są baraże do Mistrzostw Europy, także...
Zdecydowanie tak, czekamy na oczywiście losowanie, czekamy na mecze barażowe naszej reprezentacji, ale to dopiero po wakacjach, a teraz no, bardzo gorący tydzień, jeśli chodzi o, o Ekstraklasę przed nami, decydujące rozstrzygnięcia, tak jak na wstępie powiedziałem, część rozstrzygnięć już znamy, ale, ale no, tego najważniejszego, kto mistrzem Polski, cały czas nie. O tym meczu, który zadecyduje o, o tytule, to sobie myślę, że później porozmawiamy. Na razie spojrzymy, spójrzmy na poprzednią kolejkę, na tą przedostatnią kolejkę spotkań zarówno w grupie spadkowej, jak i w grupie mistrzowskiej. A Z S Uś Katowice wygrał pięć do dwóch z Red Devils Chojnice. Red Dragons Pniewy pokonali Solne Miasto Wieliczka cztery do trzech. Rekord Bielsko-Biała pokonał Clearex osiem do trzech. Gata Zduńska Wola osiem do czterech wygrała z Pogonią zero cztery Szczecin. Piast Gliwice zremisował dwa do dwóch z F C Toruń. Tym samym F C Toruń zapewnił sobie trzecie miejsce i Euromaster Chrobry Głogów A Z S Uniwersytet Gdański pięć do siedmiu. No to przenosimy się do Gliwic, jako że trener Piasta Gliwice z nami i pytamy, jak to się stało, że prowadząc dwa do zera zremisowaliście dwa do dwóch w samej końcówce.
Toruń tym samym no, miał przyjemną podróż na północ Polski.
No tak, praktycznie witaliśmy się już z gąską, było dwa zero, jeden zero do przerwy. Później, no niestety Toruń postawił wszystko na jedną kartę, gra w przewadze. Ten akurat system gry grają bardzo dobrze i w ostatnich minutach straciliśmy dwie bramki, ale tak jak mówię, ten mecz mógł całkowicie zakończyć się innym rezultatem, bo nie wykorzystaliśmy stuprocentowych sytuacji, było ich dokładnie chyba sześć. Jakby ten mecz skończył się wynikiem pięć dwa, sześć dwa, nikt by nie miał do tego pretensji, do tego wyniku, no ale tak jak stare porzekadło brzmi, niewykorzystane sytuacje lubią się mścić. Tak więc się stało, no i pozostało mi tylko pogratulować zespołowi Torunia tego medalu, a nam walczyć jeszcze o honor.
Coraz więcej osób mówi, że to nie ostatnia wizyta Klaudiusza Hirscha w Gliwicach w najbliższym czasie. Coś więcej na ten temat, czy, czy na razie gdzieś na te plotki spuszczamy zasłonę milczenia?
Gdzieś tam jaskółki coś tam ćwierkają, ale oficjalnego jeszcze stanowiska ani klubu, ani zarządu nie ma w tej sprawie, także na razie myślimy o tym meczu, który, który mamy, który będę jeszcze prowadził i później dowiemy się wszystkiego.
No właśnie, trener jakby też w tej chwili nie ma jasnej deklaracji zarządu na temat przyszłości.
Moja sytuacja była taka, to jest tak jak z kapitanem statku, odszedł Sebastian Wiewióra, gdzieś tam nie po drodze było mu z armatorem, więc ja jako pierwszy oficer wskoczyłem na miejsce kapitana, prowadzę ten statek, no i czekam na przyjście nowego kapitana i jakąś propozycję zostania na tym statku bądź odpłynięcia jakąś szalupą.
Ale niektórzy nie wiedzą, że jest to jakby porównanie na miejscu, chociaż mówią o Gliwicach, bo port Gliwice przecież istnieje, tak?
Jest port, jest port, można wsiąść do tej szalupy i odpłynąć nawet w kierunku Torunia, czy w drugą stronę, czy z Torunia do Gliwic.
No to, to ciekawe, ciekawe rzeczy. Ja wiem, że to ewentualne e, przyjście, to możemy powiedzieć wprost, no, o czym się mówi w środowisku, przyjście Klaudiusza Hirscha do zespołu Piasta Gliwice miałoby ze sobą wiązać kolejne ruchy i roszady na stanowiskach trenerskich, ale nie chcemy rozmawiać o plotkach, chcemy rozmawiać o faktach, a fakty są takie, fakty są takie, że Piast Gliwice był bliski sprawienia, myślę, że sporej niespodzianki.
Nie jest to potwierdzone.
Ja mam w głowie ten mecz z końcówki rundy zasadniczej, kiedy wy rywalizowaliście z Pogonią Szczecin bez trenera Łukasza Żebrowskiego wówczas na ławce rezerwowych i tak samo mocno interesowała was rywalizacja zespołów, zespołu chociażby z Torunia, o to, które miejsce zajmiecie na koniec, jak wynik ze Zduńskiej Woli. Cały czas wtedy była wiara taka i nadzieja i mi się to podobało, że tak ambitnie podchodziliście do tematu, że no chcemy walczyć o medale i to wcale nie o, o tylko o brązowy medal, ale o coś więcej.
Tak, na pewno ta końcówka tej rundy zasadniczej była dla nas korzystna. Nie przegraliśmy czterech kolejnych spotkań pod rząd. Ten ostatni mecz ze Szczecinem i też korespondencyjny z drużynami, które były w kręgu naszych zainteresowań, czyli Klirexu czy Torunia, zwycięski mecz ze Szczecinem, dawał nam w rundzie zasadniczej trzecie miejsce i można by rzec, gdyby były przepisy inne, moglibyśmy się cieszyć dzisiaj z medalu, ale Tak jak mówię, jest jeszcze ta runda dodatkowa, od której nawet w dużej piłce już się odejdzie, bo te punkty już się mają nie dzielić, a mają być tylko zespoły podzielone na tą grupę mistrzowską i tą grupę spadkową, ale tak jak mówię, no, zabrakło nam trochę sił w tej dogrywce i tak się stało, że jesteśmy w tym miejscu, a nie innym.
Za wąska kadra?
Być może pewne roszady w zespole, kontuzje spowodowały to, że nie było może takich dublerów, kreatywnych zawodników, którzy mogliby zastąpić tych podstawowych i, i, i te, te, tej, tej siły, tej mocy na tą dogrywkę mistrzowską zabrakło.
Mhm. Jaki jest pomysł na Piasta Gliwice w tym momencie, kiedy wspólnie z trenerem Sebastianem Wiewiórą obejmowaliście no, pracę w zespole nowym tak naprawdę, tak? Z połączenia dwóch klubów.
To był taki twór dziwny, bo nagle nie, nie, nie wiadomo skąd nagle dwa kluby doszły do porozumienia, że się łączą, Enbit Gliwice i, Piast, i, i G A F Jasna. I to była taka spontaniczna zbiórka tych zawodników, jakiś tam trzon tego, tego zespołu jednego i drugiego został. Później był taki dobór jakichś zawodników, którzy gdzieś tam jeszcze na rynku się pojawiali. Mieliśmy mało czasu, bo dokładnie dwa miesiące na to, żeby zbudować ten zespół. Mało ludzi wierzyło w ogóle w, w jakiś sukces tego zespołu. Każdy gdzieś nas tam pomijał i, i, i nie brał nas pod uwagę, że ten zespół będzie jakiś tam znaczącym, będzie rozdawał karty, czy będzie mógł zagrozić tym wiodącym zespołom. Udało nam się po pewnych jakichś tam górkach, z górkach i podgórkach, udało nam się ten zespół jak gdyby zbudować i po pierwszej rundzie zajmowaliśmy trzecie miejsce, po rundzie zasadniczej trzecie miejsce, czyli świadczy coś o tym, że dobrze żeśmy pracowali i ten zespół nawet bez takich wielkich gwiazd,
No ale macie reprezentantów Polski.
no ci reprezentanci polscy to tak jakby na przestrzeni całego sezonu wypłynęli, bo tutaj można mówić tylko o Mizgajskim, który już był w kręgu zainteresowań, ale przykładowo Widuch, który swoją pracą zdobył też miejsce w reprezentacji, no jak dzisiaj wiadomo, też dostał powołanie Dewódzki, więc ta praca jak gdyby jest wyznacznikiem tego, że już prawie trzech zawodników z Piasta jest w kręgu zainteresowań trenera kadry Polski.
Mhm. Ta marka Piast Gliwice, to w jakiś sposób, no wy będąc blisko w ogóle gliwickiego futsalu na pewno widzicie tą zmianę. Czy to faktycznie pomogło, że no, występujecie w futsal Ekstraklasie pod marką znaną z boisk piłkarskich?
Na pewno tak, tylko wielu ludzi myśli, że Piast a Piast to jest to samo. Generalnie z dużym Piastem łączy nas tylko ta nazwa, sentyment. My jesteśmy tylko towarzystwem, to nie są jakieś tam ogromne pieniądze, fundusze, finanse czy reklama. Łączy nas sentyment, łączy nas nazwa Piast, ale oczywiście kibice różnie, ale mamy też wolę, z, z takich kibiców, którzy, którzy przychodzą i na, na dużego Piasta, i na małego.
I pewnie kibice też.
Ale tak jak mówię, no Nazwa na pewno zobowiązuje, jest to jakiś wyznacznik, podobnie jak w Pogoni Szczecin zero cztery, jest to marka rozpoznawalna, kibiców to przyciąga na halę, bo gra Piast, nie? Także ma takie znaczenie.
No tak. Spójrzmy sobie na tabelę po dwudziestej szóstej kolejce Futsal Ekstraklasy, grupa mistrzowska, rekord trzydzieści pięć punktów, Gatta trzydzieści cztery punkty, F C Toruń dwadzieścia sześć. Wiemy, że już zespół z Torunia zajmie to trzecie miejsce, Piast na miejscu czwartym. Piąty Klirex punkcik mniej i Pogoń e, dwa punkty mniej od Piasta. Tutaj ta walka, rozumiem, że będzie się toczyła do końca. Jeszcze szybciutko tylko o grupie spadkowej. Red Dragons Pniewy, A Z S Uś Katowice, Euromaster Chrobry Głogów. Tu będzie walka o uniknięcie meczów barażowych między A Z S-em Uniwersytet Gdański, Euromaster Chrobry Głogów, no bo Solne Miasto Wieliczka i Red Devils Chojnice, no już z tego co wiemy spadają z futsal Ekstraklasy. Będzie walka o to, kto zagra mecz barażowy z, z zespołem z Lubawy, który
Prawdopodobnie chyba Chrobry zagra, ale tak jak mówię, no tutaj jeszcze A Z S Gdańsk, ale na pewno będzie walka, no w Lubawie też liczą na jakiś sukces, no a w Chrobrym, w Głogowie liczą na pozostanie, ponieważ no, jest to fajny ośrodek, dobrzy trenerzy, także ciekawa atmosfera.
na pewno będzie walka o to. Też ciekawa atmosfera podczas tego dwumeczu barażow-, barażowego o, o wejście do baraży, bo e, no wiemy, że zespół z Jelcza też e, ciekawy pomysł i,
Tak, tak, tam szkolenie, hiszpański trener, zresztą też mój kolega, z którym razem byłem na kursie UEFA Futsal B, także też znam, znam Jesusa i robi tam doskonałą pracę i liczyli na to, że w tym sezonie się uda im awansować. Być może w przyszłym też im tego życzę.
ale organizacyjnie tam naprawdę odwalony, mówiąc kolokwialnie, kawał roboty. Szanowni Państwo, no to już jest pewne, że Barcelona przyjedzie do Jelcza.
No tam, tam, tam są takie, no mówię, inklinacje hiszpańskie. To, co robi trener i, i zarząd Jelcza, to jest tak wszystko już pod ligę hiszpańską. Ta cała oprawa, reklama, yy, sprowadzanie teraz zespołu Barcelony, to jest, no, to tylko futsalowi da, nadaje kolorytu i, i zainteresowania kibiców.
Może nie wszyscy to zarejestrowali. Futsal Masters w tym roku z udziałem F C Barcelony, naprawdę jednego z najlepszych zespołów futsalowych, a o marce Barcelony jako, jako klubu wielosekcyjnego wiele mówić nie trzeba, ale tak troszkę odeszliśmy od tematu. Patrzymy na tą tabelę Ekstraklasy, no i, no i pytam o te typy, bo chyba dobrze się poukładało. Na koniec mamy mecz rekordu z Gattą. Mecz tak naprawdę bez play-offu, mamy, mamy finał Mistrzostw Polski. Punkt przewagi rekordu daje ten komfort, że, że mogą zremisować. Dla pana trenera, jak to wszystko się pokłada, pamiętajmy, że, że gramy w Bielsku.
Tak, specyficzne boisko, hala w Bielsku, mała, można się bronić, wykorzystały to niektóre drużyny przyjezdne, ale tu może nie o to chodzi. To są dwa zespoły, które walczyły przez cały sezon, zachowywały tą formę do końca. Po miejscu w tabeli pierwsze, drugie miejsce gra, jak gdyby, no, kiedyś to można było nazwać Puchar Lata. <laughs> Dzisiaj jest to walka o Mistrzostwo Polski.
Nie wiem, czy miałbym faworyzować którąś z tych, z tych drużyn, ale tak jak mówię, bardziej z sentymentem jestem chyba za Bielskiem, bo to drużyna śląska i chciałbym, żeby ten mistrz został na Śląsku, bo to chyba będzie jeden, jedyny medal śląski w futsale Ekstraklasie. Piastowi się nie udało, ale być może Rekordowi, także z lekką przewagą i sympatią dla Rekordu.
No tak, ale jest Puchar Polski dla śląskiej drużyny, dla, dla Clearexu.
Jest tak, oczywiście też.
E, też myślę, tak sobie patrząc na tabelę, że, że, że no po tym, po tym pucharze to tak, to tak już w Chorzowie stwierdzili, że ten sezon jest udany, bo na pewno jest.
Niekoniecznie, bo jeszcze mają szansę na czwarte miejsce, bo z nami rywalizują, no i będziemy na pewno też korespondencyjnie nasłuchiwać, jakie wieści z, z Chorzowa.
Mają szansę, ale z wami rywalizują, no.
Wiemy, że jedzie tam Toruń, Toruń, który ma już medal i teraz pytanie, czy pojadą sobie pograć, czy pojadą walczyć. No, wiadomo, że Chorzów nie będzie odpuszczał i będzie chciał zająć jak najwyższe miejsce w tabeli po tym, po tej rundzie dodatkowej.
Wracając jeszcze do, do tej walki o mistrzostwo, gdyby Rekordowi nie udało się sięgnąć po tytuł, to, to tak naprawdę kolejny sezon niewykorzystanych szans. Finał Pucharu Polski, zdecydowany faworyt w tym dwumeczu, tak? Dobry wynik u siebie, gdyby się nie udało. Tutaj yy, zdecydowanie liderowali po, po, po rundzie zasadniczej. Runda dodatkowa i te, ta, ta różnica zmalała do jednego punktu. Gdyby się nie udało, no to chyba byłaby katastrofa.
To by był straszny zawód. Patrząc szeroko, obrazowo na zespół Rekordu, gdzie, gdzie prowadzone są grupy młodzieżowe, trenerzy, praktycznie jest to taki zespół porównywalny już do profesjonalnego klubu futsalowego. Ta praca z młodzieżą, praca trenerów i te aspiracje z roku na rok, na rok i tutaj gdyby, gdyby się nie udało, no to by był naprawdę zawód. Gata, no powiem szczerze, ten zespół troszeczkę dziwny, bo to jest tylko zespół zbudowany z zawodników zaciężnych, nie posiadający nawet zespołów młodzieżowych, co dlatego, dlatego mówię, ta sympatia moja bardziej jest chyba po zespo- dla zespołu z Bielska i z Rekordu, bo należy im się to za pracę, za całokształt, za wkład i za to, co prezentują w tej lidze w tym roku.
O tym już nie chcę mówić, bo, bo wszyscy znają tą sprawę, ale o tym nie decydują nasze sympatie, ani niczyje sympatie, tylko boisko.
Tylko boisko.
I, i na to czekamy, godzina osiemnasta, tak? Wszystkie mecze o tej samej porze w najbliższy weekend. No i to, co nas czeka, czyli oczywiście mecz Rekordu z Gatą, ale, ale poza tym te rywalizacje niezwykle istotne, o których też wspominaliśmy, Clearex, F C Toruń, Pogoń, Piast, A Z S Uś Katowice, Red Dragons Pniewy, Red Devils Chojnice, A Z S Uniwersytet Gdański i Solne Miasto Wieliczka, Euromaster Chrobry Głogów. W każdym z tych meczów jeszcze może być ciekawie. Wy rozumiem, że do Szczecina na trudny teren.
Trudny teren, z tym, że taki bilans meczy ze Szczecinem mamy dodatni, bo patrząc wstecz w, w rundzie tej zasadniczej wygraliśmy ze Szczecinem u siebie, wygraliśmy na wyjeździe dwa zero, wygraliśmy znów u siebie sześć dwa, No i po raz trzeci, czwarty już spotykamy się w Szczecinie. Z tym, że mówię, może być to różny mecz ze względu na to, że stawka może z naszej strony jest wyższa niż Szczecina, ale tak jak mówię, no też i nasza kadra jest troszeczkę inaczej już przebudowana na ten mecz. Troszeczkę kontuzji, troszeczkę różnych innych nieprzewidzianych rzeczy, także może być różnie, ale na pewno będziemy walczyć, na pewno nie będziemy odpuszczać, bo zależy nam na tym czwartym miejscu.
Jacek Podgórski, trener Piasta Gliwice, a jak zapytam za miesiąc, to kto?
Hmm, trudno powiedzieć.
Trudno powiedzieć. Trudno powiedzieć, na pewno y, cały czas będzie można mówić uczestnik Mistrzostw Świata w Hongkongu.
Będzie można jeszcze, przez jakiś czas przynajmniej.
<laughs> Dobrze, dziękuję za wizytę w naszym studiu. Szanowni Państwo, e, trzymamy kciuki za to, żeby to były naprawdę ciekawe mecze, żeby to był dobry weekend futsalu.
Dziękuję.
No i będziemy, będziemy się żegnać. Czekamy na ostateczne rozstrzygnięcia. Za tydzień na pewno już będziemy wiedzieli, kto będzie mistrzem Polski w Ekstraklasie futsalu. Za dziś już bardzo serdecznie dziękujemy. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.